Siemka, jestem Adi i dzisiaj pogramy sobie w Fallouta New Vegas. Tu też jest drugi odcinek. I pomiędzy odcinkami zapomniałem nagrywać i po prostu zrobiłem jednego questa, czyli pójść do tej, nie pamiętam jak ona się nazywa, a tam do kogoś trzeba było pójść i tam kupiłem, już wam mówię, tam kupiłem różne, gdzie to jest? Takie coś do, to się nazywało naprawa. Książka o naprawianiu rzeczy i ona nam dawała możliwość naprawiania broni. Trochę mnie FPS-uje. A dobra, już ogarnięte. No i dobra. To teraz musimy iść do tego Wiktora, musimy go znaleźć, czyli tego robota, który sobie tutaj gdzieś jeździ. I musimy się go spytać, czy... Znaczy po pierwsze chyba warto by było mu podziękować za to, że nas uratował. Jeszcze się go przy okazji spytamy. Czekajcie, tylko timer sobie włączę. Ok. Warto by mu było podziękować za to, że nas uratował. Więc poszukajmy go trochę. On powinien być niedaleko gdzieś tego domu. Muszę sobie ustawić tego. O tak, żeby było. On był niedaleko, gdzieś niedaleko tego domu, co my byliśmy. Co tam on nas uratował. Ten ziomeczek. Tylko ja jeszcze się nie za bardzo tutaj orientuję. Chwila, wezmę sobie uzbrojenie. Nóż sobie teraz wezmę. Jezus, jeszcze czasami się odzwyczaiłem. Dobra, muszę jeszcze raz cięcie zrobić. Czasami tak FPS-uję, nie wiem dlaczego. To jest F. Dobra. I... O, dobra. To jest osób. Możemy coś tym ścinać na pewno. Możemy pozrywać, bo może się to przydać do jakichś tych. Do jakichś mikstur czy coś. O, jest Wiktor.
Jak ci się udało mnie znaleźć? To o to się spytamy. Jeszcze. Okej. O nic innego cię nie mogę spytać. To się z tobą pożegnam. No i dobra. I teraz mamy Wiktora na znaczniku. Tak, teraz mamy Wiktora na znaczniku, więc to jest dobre, ale idźmy sobie teraz na przykład tutaj gdzieś coś powinno być. Dobra, pójdźmy do czegoś innego, bo to nie wiem, co to jest w ogóle. To jest coś tutaj, tylko co to jest? Nie wiem, dobra, nieważne. Może wejdźmy się spytać tamtej miłej pani, czy jeszcze nas czegoś nauczy. Dobra, spytaj. Musiałem cięcie zrobić. Krucho u mnie z kapslami. Co z tym? U mnie nie jest krucho z kapslami, więc nie potrzebuję żadnej roboty. To pójdziemy tam na wschód ja miałem iść. O Jezus. Czekajcie. Nie mogę już się. Nie mogę już się. Do widzenia.
Czyli muszę... Jezus. East? Czy West? Chyba East bardziej. No na wschód. Na W. Mi się tak kojarzyło. Dobra, i na... Tylko nie wiem, czy na jakiś północny wschód, czy na wschód. Czy może południowy. Dobra, chodźmy w tamtą stronę. I w ogóle weźmy sobie... O dobra, wezmę sobie jeszcze uzbrojenie. Karabin na gryzonie. Pistolet laserowy nie wiem, jak działa, dlatego na razie sobie wezmę karabin na gryzonie. Naprawdę mi jest potrzebna nowa grafika. Bo z tą coś się dzieje. U niej najprawdopodobniej chłodzenie szwankuje. Może być przed wyjściem na pustkowie. Dobrze by było jeszcze raz przyjrzeć się swojej postaci. Tworzenie ukończone. Ale fajne to. Fajna gra. Kojot. Pusty. Dojdźmy do tamtej kapliczki, może tam coś zauważymy z niej. Tam jest jakiś schron. To może go przeszukajmy, o ile tam nikogo nie będzie w pobliżu, bo może nas zaatakować. Ale myślałem, że już się zleżył. Dobra. A, można spać, spoko. A ja na razie nie chcę iść. Na razie nie chcę iść spać. A nawet tu spoko, przytulnie. Pozyskaj ołów ze złomu. A dobra. Wyjście. To może weźmy sobie na razie stąd wszystko. Nerwosol. No i dobra, może 3 godziny na sen poświęcimy. A Jezus. A nie, na razie nam nie jest... Na razie nam to nie jest potrzebne.
Czasami muszę zrobić takie cięcie, bo po prostu no, grafa mi szwankuje. Dobra, tam widzę jakiegoś skorpiona, któremu wolę nie wchodzić w drogę. Bo widzę, że nie jest za przyjaźnie nastawiony. O dobra, odkryliśmy jakieś miejsce. Pomnik. Jakiś tam. Znaleziono sygnał. Które to było radio? Dobra, nieważne. Potem się rozejrzymy za jakimiś innymi rzeczami. O! Tam jest tego. Tam jest. Tam jest to miasto. Tylko nie widzę tej autostrady, a przy autostradzie nie powinno być tyle mobków. Dobra. To weźmy sobie... Dobra, to ja zrobię może cięcie. Jak się coś ciekawego stanie, to włączę nagrywanie, bo po prostu nie chcę marnować odcinka na taką wolną wędrówkę. Dobra, to się widzimy, jak coś się ciekawego będzie działo, albo jak dojdę do miasta. Jeżeli można uznać to za ciekawe, to tamten gościu zaczął we mnie granatami rzucać. Właśnie go spróbuję teraz zesnajpić. Karabin na gryzonie. Może nim spróbujemy coś zdziałać. V. Dobra, heada mu strzelimy. Masz zerową szansę trafienia, spoko. Dobra, to widzimy się, jak już dalej będę. Znalazłem jednego typka. Po rozmowie, co to jest?
Porozmawiajmy o czymś innym. Do widzenia. Co to? Jakaś, nawet żadnej mapy nie ma, czy coś takiego? Dobra, mogę sobie z nim pogadać? Wejdę tutaj i poszukam ammo, bo mi jest naprawdę potrzebne, bo a nie ma. A, dobra. Ziomek. Co to są? Mogę z nim rozmawiać? Ale to coś mu jest w nogę, tak? Nie mam tego, nie mam tak ulepszonej medycyny, żeby tego. To jest kamieniarz. Kraść tutaj im nie będę, bo nie warto. Tylko pójdę. No pójdę tak, jak mi kazali, czyli na północ. Nie, na wschód, a potem na północ. Spróbuję tędy przejść, bo to będzie sensowne. Chyba. O ile właśnie mnie tam ci frajerzy nie zaatakują. O fuck. A ja nie mam tego. Ja nie mam ammo praktycznie. Oczywiście też szpony śmierci. On przecież mnie zabije. Już po mnie jest. No przecież on mnie zaraz zabije. Dobra. Chwila cięcia musiała być. No dobra, chyba mi pomogą. Mam nadzieję. Mam taką nadzieję. To ja wezmę sobie nóż. W ogóle tak leje za oknem. Dobra, muszę zamknąć okno. Dobra, sytuacja ogarnięta. Jeszcze tylko słuchawki zakładam. I nóż.
Padł. Pusto u niego jest. Muszę to cięcie zrobić. Spróbuję przejść bardziej tędy chyba. Dobra, to wiecie co? Ja tutaj zapiszę grę. I w następnym odcinku będziemy się kierować dalej tam w stronę tamtych terenów. A jak na razie kończymy odcinek. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć.